Mleko bananowe, przepis, właściwie przepisy. Oczywiście mleko bananowe czy napoje bananowe możemy kupić w każdym sklepie, ale to jest produkt, rzecz, którą tak łatwo przygotować, że warto to zrobić w domu, przynajmniej wiemy, co tam wrzuciliśmy. I dzisiaj przepisy i dla tych, którzy stosują mleko, produkty pochodzenia zwierzęcego, i dla tych, którzy tego nie robią. A przepis jest naprawdę banalny. Pierwsza sprawa, potrzebujemy 2 banany, 2 szklanki mleka, cukier waniliowy i cukier zwykły. Banany obieramy, miksujemy, blenderujemy. Kiedy już będą takie w jednolitej mniej więcej konsystencji, wlewamy mleko, znowu blenderujemy, dodajemy cukier i dokładnie mieszamy. Na przykład łyżeczkę cukru zwykłego, łyżeczkę cukru waniliowego. Pamiętajmy, że zwykły cukier możemy zastąpić oczywiście wszelkimi zamiennikami, ale na początku zastosujmy go mniej, później lepiej dosłodzić niż mieć zbyt słodki. Oczywiście dla tych, którzy nie chcą stosować mleka, mleko możemy zastąpić wodą. I wrzucamy banany, zalewamy je wodą. Tutaj tej wody potrzeba troszkę mniej. Blenderujemy, aż uzyskamy odpowiednią konsystencję. Oczywiście możemy dorzucić trochę banana, trochę wody dolać, tylko żebyśmy w końcu nie mieli tego 2 litry. I oczywiście słodzimy. Jest jeszcze jeden przepis. Mleko gotujemy, studzimy, wkładamy do lodówki, żeby je schłodzić. Tego mleka około pół litra. Pół laski wanilii i 2 łyżeczki cukru mielimy i kroimy banana obranego. Zasypujemy go właśnie tą zmieloną laską wanilii, połówką laski wanilii i 2 łyżeczkami cukru zmielonymi. Zalewamy tym schłodzonym mlekiem i blenderujemy. I podajemy takie schłodzone. Pamiętajmy, że te wszystkie przepisy to jest coś, co mamy wypić od razu, albo też kiedy postawimy w lodówce, no do pół dnia. To jest coś tak banalnego, jeśli chodzi o przygotowanie, że wypijamy to od razu. I pamiętajmy, świetny smak, świetny smak, który możemy oczywiście jeszcze polepszyć, chociaż wtedy, kiedy dodamy na przykład cynamonu, kiedy dodamy innych takich przypraw, wtedy już to nie będzie mleko bananowe, tylko na przykład napój bananowy, ale na pewno ani smak, ani właściwości nie będą gorsze. Pamiętajmy też, że banan to całkiem sporo kalorii i węglowodanów. I niektórzy właśnie wpadają w pułapkę, że pijąc dosyć dużo tego mleka bananowego, dostarczają sobie całkiem sporo kalorii. Więc nie przesadzajmy. Dziękuję za uwagę. Przepisy na tym kanale, jak widać, są banalne, oczywiste, dlatego zachęcam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, żeby ten materiał, inne materiały dotarły jak najszerzej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.